Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj rozpakujemy sobie paczuszkę, którą wygrałam na kanale Zdrapmy Coś. Była taka śmieszna sytuacja, bo tak naprawdę tą paczuszkę wygrał życiowy doradca. No ale się nie zgłosił, więc Zdrapmy Coś zrobiła jeszcze raz losowanie, no i wygrałam ja. Takie no przeznaczenia, więc <laughs> powiedziałam doradcu, że jak będzie tu jakaś główna nagroda albo jakaś większa, to dzielimy się. Także trzymajcie kciuki. Powiem Wam, że bardzo źle się czuję, jeśli chodzi o mój kręgosłup. Byłam u lekarza, dostałam zastrzyk, dostałam jakiś lek, który mam brać, jedna tabletka chyba na dzień, więc jakiś bardzo mocny, więc jest mi naprawdę bardzo ciężko. Nawet nie wiem, czy dam radę wydrapać zdrapki, które tutaj wygrałam, bo tutaj wiem, że wygrałam zdrapki. A jak nie będę mogła, jak będzie mi ciężko, to po prostu dodrapię i dokleję ten filmik. No bo no, mówię Wam, doigrałam się, że tak powiem. No ale co zrobić? Po prostu szarpnęłam. Jest to jakieś zapalenie mięśnia, bo no, sprawdzili tam wszystko. Nawet KGHG zrobili mi serca. I powiem Wam, że serduszko mam zdrowe, więc to jest ok. Muszę tutaj jakoś to rozpakować. Przygoda z tą paczką też była, bo podobno była wysłana dosyć wcześniej, ale coś tam się stało, nie wysłane zostało, bo to już minęło trochę czasu od tej mojej wygranej, więc no, tak to wygląda. Tutaj sobie zdrapeczki wzięłam, żeby przykryć. Więc tak, zobaczmy sobie, co ja wygrałam. Więc tak, Nutella, o, bardzo fajne, nie próbowałam. Myślę, że Adasio się ucieszy. Tutaj kitki, o, z orzechami i z tym, z tofu, bardzo lubię. Karmelem, czy jak to nazwać. Druga czekoladka taka Big Mac, bo dostałam taką czekoladkę od Gabi Testuje i bardzo fajna, smaczna, także dziękuję. I co jeszcze tutaj wygrałam, zobaczcie, bo już nie pamiętam dokładnie. Maseczka nawilżająca. Bardzo fajna, kupiłam sobie ostatnio z tej firmy, to chyba w Lidlu jest, bo my Lidla nie mamy. I jak byłam w Lidlu, to, przepraszam, to sobie kupiłam do włosów, też bardzo fajne. Tutaj maseczka oczyszczająca, nie używałam tych maseczek, więc to jest dla mnie nowość. Taka ryżowa chyba i tutaj z czarną glinką chyba też. Także z węglem, o, węglowa.
No nie widzę w ogóle pierwszy raz te maseczki, także dla mnie to jest nowość. I słuchajcie, wygrałam tutaj zdrapeczki, 5 zdrapeczek owocowej eksplozji, także bardzo się cieszę. Więc co? Zaraz się zabieram za drapanko, jak dam radę wszystko wydrapać, to wydrapiemy. Jak nie, no to po prostu będę doklejać, bo naprawdę boli mnie ręka, nie mogę, znaczy ręka mnie nie boli, ale jak podnoszę ręką, czy coś robię ręką, to boli mnie cały kręgosłup, więc no nie jest lekko. Także ja bardzo dziękuję Zdrapmy Coś, bo to jest kanał Zdrapmy Coś. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba nazwa tego kanału. Tak, zdrapmy coś. Ja tak czasami sobie jadę, widzę, ten może zdrapać coś, ale nie, no mam jakieś tam zasady. <laughs> Ile wybiegam, tyle wydrapię, więc zaczynam to od lipca. Ale widzicie, co się dzieje, nie mogę biegać. Więc jest pod znakiem zapytania moje bieganie tego maratonu. Czekajcie, bo zdrapuję ten. Więc ja jeszcze cały czas jestem, że tak powiem, nie wiem, czy będę biegła, czy będę tylko kibicować mężowi, bo no, tak jak Alicja napisała w krainie zakupów, że zdrowie jest ważniejsze, no i jeśli będzie źle, to nie pobiegnę, no bo to jednak jest maraton, to jest bardzo dużo. Pobiegnę po prostu innym razem. To znaczy nie jest to czas mój na maraton. Także no tak to jest. Ja już ogólnie nawet byłam nastawiona, że nie będzie tego biegu przez to wiadomo co, nie, bo różnie było. No ale jednak będzie ten bieg, no i szkoda by było nie skorzystać. No ale tak jak mówię, no nie może być wszystko. Powiem wam, że gorąco mi jest, jak to robię teraz, bo jednak nie mam siły na to. Coś mówiłam i nie pamiętam co. No. No myślałam w myślach, że chyba nie będzie tego biegu, ale jednak jest. No widzę, że ciągle coś się dzieje, żebym tylko nie trenowała, a do maratonu trzeba jednak trenować. To nie jest tak hop siup. No ale nic, zobaczymy. Cytrynka. Tutaj mamy cytrynkę. I tutaj mamy cytrynkę. Sobie po tej zdrapce zrobię sobie przerwę, bo powiem Wam, że figa, że jest mi ciężko. Gruszka. Tutaj mamy gruszkę i tutaj mamy gruszkę. Jabłuszko. Arbuz.
Truskawka. I co? I pomarańcza. I nie ma nic. Także robię sobie przerwę i potem wkleję kolejny filmik. Powiem Wam, że poddrapowuję sobie, żeby szybciej to było. I zobaczcie, mam taką samą zdrapkę jak ta. Znaczy same takie kiwi, kiwi, pomarańcza, pomarańcza, melon, melon, jabłko, jabłko, awokado, awokado, truskawka, truskawka. Tu cytryna, tu cytryna, no bo dosłownie jest taka samisieńka. Ciekawa jestem, czy będzie wygrana. No, mówię Wam dosłownie. Toczka w toczku. Ale jest tutaj z tej samej paczki, tylko że to jest setna, a to jest 68 numer. Więc ja drapię dalej i zobaczymy, co będzie. Już dwie poddrapałam. Zaraz do Was wracam. Bo ja sobie tak na spokojnie, no. A więc tak, kochani, wracam do Was. Pierwsza zdrapeczka była pusta. Teraz sobie zdrapiemy kolejne elementy, zobaczymy. Kiwi. Tutaj mamy kiwi. Ananas. I mamy linię. O, widzicie, jest szczęśliwa zdrapeczka. Tutaj jest ananas. Truskawka. Tutaj mamy truskawkę i tutaj mamy truskawkę. I jeszcze jedna brzoskwinia. Szkoda, że nie było gruszki, to by była jeszcze jedna linia, ale i tak się cieszę, bo jest fajnie. Zobaczymy, co jest wygrane. 3 zł, zawsze coś. D, D, D. Także pustych zdrapeczek nie wysłałaś. <laughs> Bardzo Ci dziękuję. Teraz zobaczcie, te dwie jednakowe. Oczywiście inne są owoce, ale zobaczymy, może któraś z nich będzie wygrana. Truskawka. Mamy tutaj truskawkę, tutaj i tutaj. Teraz mamy borówki, brzoskwinia i ostatnia cytryna. Ale niestety będzie to pusta zdrapeczka. SWC. I zobaczymy tą teraz. Banan, wiśnia, karambo, I ostatnia cytryna. Ale niestety nic nam to nie daje. Chociaż nie, nie daje tak. DWP. I ostatnia zdrapeczka. Zobaczymy. Kiwi. Wiśnia. Jeszcze tutaj mamy wiśnię. Melon. I truskawka. No niestety też przegrana. Ale kochani, to był prezent. To znaczy wygrana w konkursie. 3 zł jest na pomnożenia, więc będzie 3 czarne koty na przykład, albo coś. Więc bardzo dziękuję. Pyszne są czekoladki, fajne są maseczki do testowania, więc Adaś tu się ucieszy jak najbardziej. Ja też się ucieszyłam. Oczywiście nie było mi lekko teraz drapać, ale ja się cieszę i tak fajnie. Najważniejsze teraz, żebym była zdrowa, a Was wszystkich zapraszam do Zdrapmy Coś na kanał. Tam teraz też jest konkurs nowy, więc zapoznajcie się z regulaminem oczywiście, bo jest tak trochę nietypowy ten konkurs, więc kto ma ochotę, to oczywiście Was tam zapraszam. Dajcie łapkę, dajcie subka, pozdrówcie ode mnie, jak macie ochotę. Szkoda, że nie mogłam się podzielić z doradcą jakąś główną wygraną, ale nic. Jakoś to będzie. <laughs> Także fajnie. No i co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za subskrypcję, za nowe osoby, które do mnie przyszły. Oczywiście bardzo mi miło. I co? I do jutra. Jutro będzie losowanie na moim kanale mojego rozdania, więc bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że będę w stanie wypisać wszystkie karteczki, bo nie da się to internetowo zrobić. Więc to będzie, że tak powiem, losowanie takie karteczkowe. I tyle, no. Do zobaczenia. Dziękuję Wam bardzo. Buziaczki, cześć.